Słuchaj, Rafał, mam taki mały pomysł. Co powiesz na to, byśmy przeprowadzili mały eksperyment społeczny?
Nie.
Kupiłbyś mi trochę sprzętu, zdalnie sterowane kamery, mikrofony, tego typu rzeczy. Zainstalujemy to wszystko u sąsiada naprzeciwko tego świra.
Nie.
Do tego trochę dodatkowego sprzętu, by go straszyć. Wiesz, jakieś dziwne odgłosy można by u niego wywoływać, stukanie w ścianę, rozbić okno w środku nocy.
Nie. Nie, błagam, tylko nie to. Nie, nie zgadzam się.
Zobaczymy, jak zareaguje. W twoim domu zrobimy centrum dowodzenia, będziemy obserwować przebieg wydarzeń, a potem, na koniec,
Nie. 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 Ty rozumiesz po polsku? <laughs> Nie.
nagramy o tym wszystkim podcast.
Nie, tylko nie to.
They're here. I see dead people.
Książki i filmy, gry i komiksy, klasyka i nowości, hity i gnioty. Wszystko, co mroczne, straszne i tajemnicze, znajdziesz na necropolitan blogspot kropka com. Witam w nawiedzonym podcaście. Jest sobota, osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Słuchacie właśnie dwieście osiemdziesiątego szóstego nawiedzonego podcastu na blogu Necropolitan, a po tej stronie mikrofonu witają się z wami Dziany Dzieciak, Rafał Bedwulf-Wroński
Elo, elo.
i jego lekko zwichrowany kolega <laughs> Szymon Szymas-Cieśliński. Cześć. Cześć.
Siemka.
Zgodnie z zapowiedzią sprzed tygodnia kontynuujemy nasz mini-cykl o horrorach sąsiedzkich i dziś bierzemy na tapet Dobrego Sąsiada, czyli horror The Good Neighbor z dwa tysiące szesnastego roku. Reżyserem jest Kasra Farahani i jest to osoba raczej znana jako art director, chociażby Ptaków Nocy czy Kapitan Marvel, a niekoniecznie jako reżyser.
Coś takiego.
Dobry Sąsiad to jest jego reżyserski debiut pełnometrażowy. Rok później jeszcze napisał i wyreżyserował thriller czy horror Tilt, ale akurat jego nie widziałem, więc tutaj ciężko mi się wypowiedzieć.
Tytuł znam, ale nie kojarzę.
No właśnie ja też jak zobaczyłem tytuł i plakat, to skojarzyłem, ale Jakoś nie było mi dane go nadrobić. A za scenariusz odpowiadają Mark Bianculli i Jeff Richard. No Richard to jest absolutny debiutant, a Bianculli stworzył jeszcze jakieś tam dwie rzeczy do telewizji, ale one nawet nie mają plakatu, więc no scenarzyści powiedzmy, że są praktycznie świeżakami. No i w tym filmie poznajemy Ethana i Shona, dwóch nastolatków, którzy przeprowadzają dla zabawy coś, co sami określają mianem eksperymentu społecznego. Polega on na tym, że chłopcy przy pomocy nowoczesnych technologii podglądają swojego sąsiada, starszego sąsiada Harolda, i jednocześnie tworzą w jego domu iluzję nawiedzenia, to znaczy tak manipulują elektroniką, czy tam, nie wiem, drzwiami, oknami, et cetera, by nasz sąsiad mógł myśleć, że w domu pojawiła się jakaś zjawa. I panowie, właśnie panowie chłopcy nagrywają to wszystko i nagrywają też siebie samych, bo chcą z tego zrobić projekt na YouTube, jak gdyby, tak? Chcą na tej bazie otworzyć kanał na YouTubie.
No właśnie.
Jak się można domyślać, no, dzieją się różne niepokojące rzeczy. Okazuje się, że pan Harold skrywa pewien sekret, a cały ten pseudoeksperyment doprowadzi ostatecznie do tragedii.
Tak.
No i niech was nie zmyli podobieństwo z późniejszym, jeżeli chodzi o rok realizacji, latem osiemdziesiątego czwartego, bo Dobry sąsiad, no tak jak lato osiemdziesiątego czwartego pokazuje nam wprawdzie nastolatki, nastolatków, którzy prowadzą coś a la śledztwo w sprawie sąsiada, ale klimat jest jednak inny. To jest inny film. No i powiedz mi, jak oceniasz sam ten punkt wyjścia? To spotkanie, zawiązanie akcji, na początek tego pseudoeksperymentu.
Jak to ująć? To jest found footage <laughs> w pewnym sensie, ale przedzielone takimi wstawkami e, z rozprawy.
Mhm.
I to chyba bardzo pomaga w ogóle temu filmowi. On jest trochę robiony z różnych kątów, tak jakby, więc to nie jest takie typowe trzęsą, z trzęsącej się rączki found footage.
Właśnie w ogóle się nie trzęsie, nie? Bo to są albo te takie ala przem- znaczy nie przemysłówki, ale zainstalowane gdzieś.
Eee, tak, w ogóle się... To już jest tak, no nowoczesna technologia, tak, sąsiad jest podglądany z każdej strony. E, podoba mi się e, sam pomysł, bo tam dosyć dużo było suspensu, trochę mi to przypominało filmy Hitchcocka, dlatego że do końca, do samego końca w zasadzie nie wiadomo, co ten sąsiad kombinuje i czy on ma coś na sumieniu, czy, czy nie. E, jak to, jak to wygląda sprawa z tymi dzieciakami, czy one mają prawo go tak zamęczać, czy...
Znaczy w ogóle może, no nie mają prawa, tak? Ale w sensie do czego to doprowadzi, tak? I czy oni wejdą do tego domu, czy nie, to jest też istotne.
No do czego to doprowadzi? A czy nie mają prawa? No jak widać, jak pokazuje ten film, no już żyjemy w czasach, kiedy Dla e, filmu na YouTubie niektórzy są w stanie zrobić wszystko, co zresztą już się dzieje, więc to tak jakby nie jest, nie jest strasznie abstrakcyjna ta historia.
Znaczy prywatność już nie jest świętością.
Tak, prywatność już nie jest świętością, tak, to prawda.
Hmm. No właśnie, bo ten premis jest ciekawy, zwyczajnie intrygujący, ciekawy. Całość zaczyna się umiarkowanie niewinnie, mógłbym powiedzieć.
I następuje eskalacja.
Bo ten pomysł chłopców, my też nie wiemy, jak on będzie realizowany, ale gdy ja o tym usłyszałem, to pomyślałem sobie, no kurczę, no trochę to szalone, ale teoretycznie sam byłbym w stanie na coś takiego wpaść, ja mam wrażenie.
Tak.
Pewnie bym tego nie przeprowadził, umówmy się. No bałbym się jednak, taki stwierdził, że no to by była przesada, ale byłbym w stanie na przykład to, wiesz, jakoś tam rozważyć, nie przemyśleć, przeanalizować. Jestem w stanie w to uwierzyć.
No ja jestem w stanie uwierzyć w to, że byłbyś zdolny do zrobienia takiego pranka. Może kiedyś, teraz nie, ale kiedyś tak. O, to by było coś w twoim stylu właśnie.
Ale to nie sąsiadowi, tobie może.
No, na przykład.
<laughs>
Niestety.
No i ta opcja, Boże, ten start otwiera nam wiele możliwości rozwoju fabuły tak naprawdę i te kamery różne pozwalają urozmaicić narrację, bo tak jak powiedziałeś, no wykorzystujemy tutaj te zdjęcia z kamer zainstalowanych w domu sąsiada, z kamer zainstalowanych w ich takim centrum dowodzenia powiedzmy.
Mhm.
No ale do technikalów jeszcze powrócimy. Bohaterowie, sam sąsiad, czyli Harold Grainey, w tej roli James Caan, a więc no między innymi Sonny z Ojca Chrzestnego czy Paul Sheldon z Misery.
No, tak.
Aktor no jakoś tam znany, rozpoznawalny, chociaż teraz jako starszy pan, znaczy ja bym go nie rozpoznał, gdybym nie wiedział po prostu, tak, że on tutaj gra, ale moim zdaniem to jest cast doskonały.
Tak, oczywiście, że tak. Ja się bardzo utożsamiam z tym, <laughs> z, z tą postacią i bardzo mi się podoba aktor, którego obsadzono tutaj w tej roli. On się nadaje idealnie.
Mhm, tak samo nie wiem, jak Mark Duplass w Creepie, nie? W Dziwaku, tak samo
No, dokładnie. To jest... Film pasuje do aktora, aktor do filmu, jest wszystko na, na miejscu.
I Caan tak naprawdę nie ma zbyt wielu kwestii dialogowych, ale on gra każdym gestem, każdą miną, każdym spojrzeniem i do samego końca jest człowiekiem zagadką i naprawdę
Nie musi mieć... <laughs> Tak. Tak. On gra ciszą, to jest w ogóle nie, nieprawdopodobne.
tak, on siedzi w fotelu, patrzy gdzieś w pusty punkt, a my jesteśmy przerażeni.
Tak. Tak. Tak, dokładnie, dokładnie tak.
Hmm. A w chłopców wcielają się w Ethana i Shona, tak? Wcielają się Logan Miller i Keir Gilchrist. No Logan Miller to jest między innymi Carter ze skautowego przewodnika po zombie apokalipsie, czyli po łowcach zombie, jak to ostatecznie przetłumaczono.
Tak. Tak.
Ostatnio pojawił się w Twoim Simonie.
<laughs> Tak.
Taki wink-wink, nie? I w Escape Room. To był Ben z Escape Room.
Tak.
No właśnie. Zresztą w sequelu też się pojawi w tym roku.
Mhm.
A Gilchrist to natomiast Paul z Coś za mną chodzi i Sam z Atypowego, z tego serialu Netflixa, czyli no główna postać.
Tak. Tak. No i w, ja go też kojarzę z wcześniejszych ról, bo on kiedyś grał w takim serialu mało popularnym, który się nazywał Wszystkie wcielenia Tary, o ile dobrze pamiętam.
O, mhm.
On tam grał syna głównej bohaterki. To jest dobry aktor też.
Oni też zresztą grali w sumie razem, nawet w The Stanford Prison Experiment, w więziennym eksperymencie z dwa tysiące piętnastego roku.
Możliwe. No.
Więc już się też spotkali wcześniej. No i jak oceniasz ich jako jednostki, jako parę, nie? Bo tutaj też mamy różne tarcia między nimi, bo jak gdyby, tak jak zażartowałem na początku, mamy tego dzianego chłopca i tego jego trochę szurniętego kumpla.
Mhm.
Tak? Jeden chłopiec jest w stanie załatwić cały ten osprzęt, a drugi trochę steruje projektem i oni nie zawsze się docierają całkowicie.
Tak.
Jest jakaś tam chemia między nimi.
No ale to właśnie ta dynamika tutaj nam bardzo dużo robi, że tak powiem, w tym związku, w tej relacji pomiędzy nimi, bo dzięki temu ta relacja się wydaje bardziej naturalna. Jeden i drugi to są takie archetypy postaci, które można spotkać w dzisiejszych czasach i ja bym się wcale nie zdziwił, jeżeli dwóch ludzi by się połączyło w ten sposób właśnie i zawiązałaby się między nimi jakaś przyjaźń. No i jeżeli by to miało doprowadzić do tragedii, to też bym się nie zdziwił.
I też to są postacie z jakąś tam głębią psychologiczną, w sensie ja jestem w stanie zrozumieć ich motywację, ich działania.
Mhm.
To jest tak, że jeden trochę manipuluje tym drugim, ale zarazem ten drugi no, też nie jest głupi i tam w pewnym momencie jednak trochę się stawia.
Tak, tak.
Mamy właśnie jakiś tam konflikt narastający, ale to, to wszystko tak dzieje się w miarę naturalnie, tak?
Tak.
To, to właśnie nie tak jak
Dokładnie, dokładnie.
mówiliśmy jakiś czas temu przy okazji innego filmu, że jest, postacie są pisane pod scenariusz, tylko po prostu widzimy konsekwencje różnych rzeczy. To wszystko ma tutaj sens, ręce i nogi i gra. No dobra. Scenografia, bo moim zdaniem to też warto podkreślić, też tutaj robi robotę, bo mamy ten typowy pokój nastolatka, znaczy typowy na zasadzie, że to jest taki pokój osobisty, w sensie tak urządzony przez tego chłopaka, tak, który tam, nie wiem, na przykład wiesza na ścianach jakieś tam plakaty. To też są właśnie różne takie mrugnięcia okiem do nas, nie?
Mhm. Mhm.
Mamy plakat z Nocy Żywych Trupów, z Planu dziewięć z kosmosu, białe zombie tam na innej ścianie, a tak kobiety o pięćdziesięciu stopach wzrostu, narkotykowe szaleństwo z trzydziestego szóstego roku i kilka innych plakatów.
Mhm. Mhm. Tak.
I cały ten sprzęt też, nie? Bo to jest fajne, że my widzimy też całe to właśnie, tak jak powiedziałem, studio punkt, tak, centrum dowodzenia, dokładnie.
Centrum dowodzenia, tak.
A i dom sąsiada w sumie jest niepozorny, ale wiarygodnie wypada i tam fajnie wykorzystano różne przestrzenie, nie różne kąty,
Tak, tak. I wi- widać też e, tą taką rozbieżność pomiędzy tym domem, w którym widać chłopców, tak? Czyli no to jest taki dom, on jest zamieszkały, jest ciepły, jest urządzony.
jasny,
E, natomiast dom sąsiada, tak.
światło ciepłe właśnie.
A natomiast dom sąsiada, pomimo tego, że jakiś strasznie brzydki nie jest, no to jest zimny. A on tam przez cały czas jest sam, więc jest ten taki efekt pustki, której nic nie wypełnia w zasadzie, chociaż wszędzie dookoła są rzeczy. Jest, no to już zimny chyba powiedziałem, że, że jest taki odpychający, tak.
Tak, i pustka, monotonia, też to obserwowanie jego tak wywołuje
Taki półcień, szarość właśnie, coś, coś w tym, coś w tym guście.
i całe życie sąsiada jest takie trochę przygnębiające i, i niepokojące, bo tak nie wiemy właśnie, jak to oceniać przez cały film.
Tak, tak, tak. Przygasłe, tak, tak.
No i skoro o tym mówimy, to, to wykorzystanie obrazu z kamer. To było naprawdę super tutaj, bo to nie jest tylko i wyłącznie urozmaicenie narracji wizualnej, ale to też jest w fabule widoczne, w sensie tam kamera może się popsuć, odkleić, czasem są problemy z dźwiękiem.
Hmm.
No ogólnie twórcy bawią się i dźwiękiem, i obrazem w sposób kreatywny, ale też nie przesadzają, w sensie to nie zamienia się w jakiś show efektów, jakąś taką karuzelę właśnie ujęć, tylko to wszystko jest przemyślane, płynne i niewybijające, nie?
Tak.
Tak ten montaż jest bardzo sympatyczny i wspomniałeś o tych przebitkach z rozprawy.
Tak jest.
To z jednej strony troszkę nam zdradza finał, to znaczy zdradza nam to, kto przeżyje, powiedzmy, tak? Czy kto nie umrze, o, w ten sposób. Ale
Nie, czy do końca nam tak... Nie, nie, do samego końca ja myślę, że nie, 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 nie wiemy. To nie jest aż tak dokładnie pokazane. Z czasem się dopiero dowiadujemy, którzy bohaterowie są zaangażowani mniej albo bardziej w tą, w tą rozprawę. Ale to jest też tak ze smakiem zrobione.
mhm. Znaczy tak, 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 ale po prostu chciałem podkreślić, że mimo tego, iż to teoretycznie coś tam nam zdradza, bo ja tak się zastanawiam, czy to mi nie popsuje, nie? Trochę seansu, to napięcie czuć do ostatniej chwili, naprawdę.
Hmm. Dokładnie.
Ech, bo film dawkuje tajemnicę, to jest bardzo ważne, że on yy, Niby tam się sporo dzieje, ale zarazem pewne elementy tego świata przedstawionego są cały czas zakryte. To jest właśnie to, co doceniamy w horrorach, nie? Że potwór nie jest obecny jak na pierwszym planie, nie widzimy go.
Tak.
Widzimy tylko jakoś tam cień, sugestię, musimy się domyślać bardziej niż po prostu coś analizować.
Mhm. Tak. To jest to, czego w większości dzisiejszych filmów brakuje, czyli piękne słówko suspense, czyli wszystko jest w takim zawieszeniu, tak?
I końcówka dopiero wykłada nam wszystko, by widz po prostu taki nawet też średnio rozgarnięty zrozumiał, co się wydarzyło, ale też nie robi tego w tak ostentacyjny sposób, by to jakoś, nie wiem, przeszkadzało, denerwowało.
Tak. Nie po chamsku, no to prawda.
I wydźwięk tego filmu, to było dla mnie największe zaskoczenie. Bo tak jak wspomniałem o tym lecie osiemdziesiątego czwartego, no to tam jednak mamy sporo tej takiej też komedyjki, takiej sympatycznej, fajnej, naprawdę super. A tutaj nawet te sceny trochę bardziej żartobliwe w kontekście finału, no to jest miazga. Ten film jest tak smutny, on jest tak przygnębiający na koniec. Tak jak wcześniej to napięcie, trochę strachu jest tam obecnych w widzach, myślę, tak końcówka. My tak spojrzeliśmy na siebie też tak smutno, tak ja coś tam stęknąłem, nie? Po seansie. No i jeszcze właśnie finał, jak oceniasz finał? Tak.
Jak oceniam finał dziesięć na dziesięć? Mnie się ten film w ogóle w całości bardzo podobał. Dawno czegoś takiego nie widziałem. I przywróciło to trochę moją wiarę w to, że jeszcze z found footage się da wycisnąć coś, co ma wartość, bo już, już byłem bliski w ogóle zrezygnowania z oglądania e, wszelkich e, filmów z tego gatunku.
Mhm. A co sądzisz o tej takiej symbolice tego filmu? To znaczy, bo cały ten pseudoeksperyment, nie? I to hasło, które tam powraca w narracji, widzimy to, co chcemy zobaczyć.
Tak.
To podobna symbolika jakoś tam się pojawiała w filmie Przebudzenie dusz, w Ghost Stories z Martinem Freemanem.
Nie znam tego filmu.
No ja go omawiałem z Jerrym bodajże i tam Jerry trochę to krytykował, bo tamten film był taki trochę oniryczny. No i tam finał wywracał całość do góry nogami.
Mhm.
Tutaj nie wywraca, ale daje nam no tak z liścia, nie?
No i to jeszcze jak.
I też tytuł nagle jaki wieloznaczny się staje, nie? No bo
Dobry sąsiad.
tak.
<laughs>
Pamiętajcie, że chłopcy też są sąsiadami i mamy innych tam w otoczeniu, tak więc to nie jest spoiler, ale no miazga.
Tak, no.
Jasne, to prawda.
No i ja chyba nie mam nic do dodania, szczerze mówiąc. Serio mi smutno, nawet teraz jak o tym pomyślałem, tak.
Mnie też, no bo ten film niestety pokazuje, że żyjemy w takich czasach, gdzie ocenić jest kogoś bardzo łatwo, gdzie w ogóle królują media społecznościowe, gdzie niby ten kontakt między człowiekiem a człowiekiem, ta odległość między ludźmi jest skracana ciągle, a tak naprawdę wszyscy jesteśmy wciąż sobie obcy i do końca tak naprawdę nie wiadomo, kto mieszka po drugiej stronie ulicy, czy po drugiej stronie ściany.
Mm.
I pytanie brzmi, czy jeżeli by przyszło co do czego, to możemy na tych innych ludzi liczyć.
Nie, nie możemy. Ja po moich sąsiadach już to wiem. Nawet nie tych tutaj, ale tych na moim starym osiedlu, ale tego nie będę mówił na antenie akurat, bo to naprawdę przerażająca rzecz. Ale wiecie, sąsiedzi czasem na przykład stwierdzają, że o, chyba ktoś umarł, ale nic nie robią, <laughs> nawet nie wezwą policji, karetki, nic. No, to jest naprawdę przerażające. No dobra, no to jak słyszycie, polecamy, tak?
Polecamy oczywiście.
Rafał mówi finał dziesięć na dziesięć, no ja tutaj ten film też bardzo wysoko oceniam. Tak w swojej klasie, no to też właśnie dycha na dychę, tak bardziej ogólnie dziewiątka myślę. Po prostu, bo to nie jest arcydzieło, to nie jest film, który rewolucjonizuje gatunek, ale działa na tyle kreatywnie, świadomie i jest dziełem właśnie spójnym, naprawdę poruszającym, zajmującym, przejmującym, że serdecznie polecamy Dobrego Sąsiada.
Tak. Warto obejrzeć, naprawdę.
I tą trochę bardziej pozytywną nutką zakończymy. Dzięki za rozmowę.
Dzięki również.
A wam, kochani, tradycyjnie życzymy klimatycznego weekendu, udanego tygodnia i do usłyszenia w następnym nawiedzonym podcaście.
Jezu. No. To o czym to tamtego? <laughs> To ode mnie chcesz, chłopczyku, teraz?
Jest, jest, jest. A potem nagramy o tym podcast.
Nie, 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 nie.
Tylko wiesz, trochę mniej radości teraz, bo to smutne.
Mniej radości.
<clears throat> Takie Jezus Maria. Możesz powiedzieć cokolwiek, tak ja pierdolę, jak chcesz. Kupiłbyś mi trochę sprzętu, zdalnie sterowane kamery, zainstalujemy, ale jeszcze nie wiesz do końca, zwolnij, żeby wiesz.
Nie. Nie. Dobrze.
I jak się możemy pomyślać, też na tym opierał się, Boże, teraz nie przypomnę sobie tytułu chyba, film z...
Może mam pustkę w głowie.
Z?
Z tym, co Hobbita grał.
<laughs>
Horror. Y, mm,
Film z tym, co grał Hobbita?
y, co był?
Ale z Frodo?
Nie, tego nowego Hobbita. Y, w, gościu badał sprawy nadprzyrodzone i takie trzy opowieści były w tym filmie.
Sprawy nadprzyrodzone.
Właśnie nie Scary Stories. A może Scary Stories? Ghost Stories. Ale to się... Martin Freeman.
Martin Freeman kojarzę, tak. Ale nie kojarzę filmu w ogóle.
Dobra, to ja tylko powiem. E, zgubiłem wątek, jak ja, o czym ja mówiłem. Serio mnie dół złapał tak trochę aż.
No tak, bo ten film mimo wszystko wywiera duże wrażenie na, na człowieku. Ja powiem szczerze, że no, po, podobał mi się bardzo.